Witajcie, dzisiaj spróbuję, nie wiem, coś zaśpiewać, nie wiem, coś wymyśleć, jakiś teledysk i posłuchacie mnie. Proszę tu nie wchodzić! Nie zapraszam niewidzianych gości! No, dobra. Poczekajcie. Ja to nagrywam. Rozumiesz mnie? Jak chcesz, to idź do swojego pokoju.
Nie.
Może byś poszła do swojego pokoju? I chcę nagrać. No proszę cię. Dobra, tym się nie przejmujmy już. Okej, um, no to spróbujemy zaśpiewać do Gumballu. Czy o czym? Nie wiem. Ale dzisiaj zaśpiewamy o Polsce. Spróbujemy coś zaśpiewać. Nie wiem. Tekstu się jeszcze nie uczyłem, e, jakiejś muzyki, ale wbijajcie na Facebooka, na, e, na co jeszcze tam? Na Brawl Starsa. No na YouTube'a też, bo to YouTube. No to nie chcę mówić, ale no nie wiem, czy to zaśpiewać po polsku. Dobra. Czas start. Polska. Polska, Polska, Polska. Tylko najlepsza Polska, Polska. Polska! Ostrzegana Polska. Zawsze najlepsza do ziemi twojej naj, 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 naj. Pamiętajcie, Polska najlepsza! Jedziemy! Co tam? Dzisiaj jesteśmy, wylatujemy do waszej Polski i pamiętajcie, ludzie, że to jest Pol, Pol, że te, pamiętajcie, zawsze to jest impreza, impreza, ima, pra, impra, impra, impra. Jedziemy, jedziemy na balet, balet i będzie na balecie polskim, polskim. No więc na dzisiaj taki wymyśliłem tekst sobie, ale powiedzmy, no powiedzmy, że krótki, krótki filmik, taki przed spaniem, ale no wiecie, taki dla rozgrzewki. No to trzymajcie się. Pa, pa!